Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu, w którym poruszamy tematy związane z upadłością konsumencką. Ja nazywam się Marek Biedrzycki, a w tym odcinku poruszymy temat związany z czasem postępowania upadłościowego. Ile trwa postępowanie? Także nie przedłużając, zapraszam. Wśród klientów, którzy pojawiają się u nas w kancelarii, a także osób, które interesują się tematem upadłości konsumenckiej, narosło wiele mitów odnośnie długości postępowania upadłościowego. Skąd biorą się te mity? No, w pierwszej kolejności biorą się od niekompetentnych doradców, osób, które na konsultacjach ludziom no, po prostu bajki opowiadają na temat długości tych postępowań, że są one szybkie, ekspresowe, już w dwa tygodnie i po procesie, a tu miesiąc, tu półtora. Stąd też różne nieścisłości rodzą się w tym temacie. Bardzo duża część osób też nie ma świadomości tego, że w Polsce jest wiele sądów, które wydają postanowienia o upadłości i w każdym sądzie odbywa się to no, w innym czasie. Są sądy, na przykład w Krakowie na Podgórzu albo sąd na przykład w Elblągu, gdzie zdarzało nam się w dwa tygodnie otrzymać informację o tym, iż klient dostał upadłość, a są sądy takie jak na przykład w Łodzi czy w Gdańsku, że sześć miesięcy to jest standard, a zdarzało się nawet i dziesięć miesięcy oczekiwania na upadłość. A nie ukrywajmy, ogłoszenie upadłości, czyli postanowienie o upadłości, to jest dopiero wstęp do procesu. Czyli różne sądy różnie to postrzegają. My przyjmujemy czas, kiedy trwa postępowanie upadłościowe od momentu wysłania dokumentów do sądu, aż do momentu uprawomocnienia potencjalnego planu spłaty, bądź też uprawomocnienia postanowienia o braku planu spłaty. Jak to wygląda? Jakie są etapy? W pierwszej kolejności przygotowujemy wniosek i składamy go poprzez system K R Z, czyli Krajowy Rejestr Zadłużonych. Tutaj należy pamiętać, żeby ten wniosek starannie przygotować lub skorzystać z opieki osoby doświadczonej, która taki wniosek dla nas profesjonalnie przygotuje. Dlaczego? Dlatego, że długość postępowania również tutaj w tym momencie ma znaczenie. W momencie, kiedy taki wniosek będzie przeciętnie przygotowany przez kogoś niekompetentnego, niedoświadczonego, wówczas pojawiają się braki formalne. No i te braki trzeba po prostu uzupełnić. Raz, że trzeba je uzupełnić też przez ten K R Z i mieć jakieś obycie z tym systemem, który, no nie ukrywajmy, przyjazny dla człowieka nie jest, niestety.
Najlepiej, żeby takich braków formalnych nie było, żeby taki wniosek przygotowała osoba doświadczona, kompetentna w obsłudze tegoż systemu. Wówczas wniosek jest złożony w sądzie, sąd sprawdza, wszystko jest w porządku, sędzia bada taki wniosek, zasadność takiego wniosku, jest zasadność ustawowa, są przesłanki do ogłoszenia upadłości, jest upadłość konsumencka, jest postanowienie w tej sprawie. I rozpoczynamy proces w tym momencie. W momencie, kiedy otrzymujemy postanowienie o upadłości, sąd ustanawia również syndyka, doradcę restrukturyzacyjnego, na naszego syndyka, czyli zarządcę naszego majątku, który to prowadzi postępowanie. No, z doświadczenia przyjęło się, że takie postępowanie trwa co najmniej pół roku. Co się wtedy dzieje? No, syndyk sprawdza to, co my w tym wniosku żeśmy napisali, sprawdza nasz majątek, sprawdza nasz stan zdrowia, nasze dochody, sprawdza, jakie czynności cywilnoprawne były wykonywane w ostatnim czasie. Musimy przygotować różnego rodzaju ankiety, różnego rodzaju oświadczenia, których syndyk od nas przez ten czas wymaga. Jeżeli jest jakiś majątek, który dłużnik posiada, który wchodzi w skład masy upadłości, syndyk zobowiązany jest ten majątek spieniężyć, zaspokoić koszty postępowania. Jeżeli tam coś zostało z tego majątku, e, zaspokoić e, w jakiejś tam części wierzycieli, o ile jest to oczywiście możliwe. I na sam koniec, w momencie, kiedy już takie postępowanie dobiega końca, przygotować projekt planu spłaty i ocenić w tym projekcie, co miało wpływ na niewypłacalność takiego dłużnika, takiej osoby upadłej. Czy było to rażące niedbalstwo, czy może jakieś czynniki zewnętrzne wystąpiły, które przyczyniły się w sposób bezpośredni na niewypłacalność takiej osoby. Natomiast jest to temat na inny odcinek, ale wpływ na długość postępowania oczywiście to ma. Idziemy dalej. Zdarzyło się też parę razy, że w postanowieniu o upadłości sąd już na tyle był przekonany co do sytuacji życiowej, zdrowotnej takiego upadłego, przede wszystkim jeżeli we wniosku było to bardzo dobrze opisane e, i udowodnione załącznikami chociażby historii choroby, jakichś wypadków. Sąd obliguje często w takich sytuacjach syndyków, żeby nie prowadzili postępowania dłużej niż, i tam jest na przykład jakaś tam liczba miesięcy, dlatego że sytuacja jest jasna, prosta, klarowna, nie ma tam nad czym debatować, nie ma tam majątku, nie ma tam nic, czyli jakby w takiej jest domniemaniu prośba jak najszybciej przeprowadzić postępowanie, zamknąć, zakończyć bez projektu planu spłaty, bo nie ma nad czym się tam, prawdę mówiąc, zastanawiać. Inaczej sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o osoby, które posiadają jakiś majątek, na przykład samochód, bądź też jakieś nieruchomości. Mówimy tutaj o majątku znacznej wartości. No wówczas syndyk musi ten majątek spieniężyć, a to może trwać. No bo nie ukrywajmy, Nie wiemy, czy amator na daną rzecz, nieruchomość czy też ruchomość znajdzie się w tydzień, w dwa czy w rok. Nie wiemy tego. I też nie wiemy, czy na przykład jeżeli dany upadły, dana osoba ma na przykład jakąś część majątku, czyli pół samochodu, pół mieszkania, jedną piątą działki, bo tam jakiś spadek był na przykład, no i syndyk ma obowiązek spróbować to spieniężyć. No, kto kupi jedną piątą na przykład samochodu, która nie wiemy gdzie jest, czy od strony lewych drzwi, czy prawych, czy z przodu, czy z tyłu, tak samo jedna piąta mieszkania, gdzie mamy jedną piątą drzwi, jedną piątą okna, jedną piątą parapetu, jedną piątą łazienki, kuchni, et cetera. Wiadomo, że ciężkie jest to do zbycia. W tym przypadku pozostali wspólnicy, udziałowcy e, takiej rzeczy mm, mogą to na przykład odkupić od syndyka, jeżeli no ten po kilku próbach sprzedaży takiego składnika majątku uzna, że no jest to kompletnie niesprzedajne i zgadza się, że ktoś, kto ma pozostałe udziały, na przykład w tym samochodzie czy w tej nieruchomości, ten udział tego upadłego od syndyka odkupił, bądź też syndyk wyłącza z masy upadłości ten składnik majątku, który po prostu jest niesprzedajny. W tym momencie możemy stworzyć sobie taki przykład. Mamy upadłego, mieszka on na terenie Warszawy. Sprawą zajmuje się sąd na Czerniakowskiej. Składamy wniosek do sądu poprzez K R Z, no i w Warszawie trzy miesiące, jest to standard, nawet i cztery, czekamy na postanowienie o upadłości, czyli przyjmijmy, mamy trzy miesiące. Osoba taka nie ma żadnego majątku, nie ma nic, jest to jakiś emeryt, bądź też rencista, osoba, która już nie ma możliwości jakichś większych zarobkowych, żeby coś tam się wydarzyło. Przyjmijmy, że czynniki zewnętrzne pojawiły się, które doprowadziły do tej niewypłacalności, jakaś choroba czy wypadek. Syndyk wchodzi, sześć siedem miesięcy co najmniej trwa postępowanie, mamy już dziesięć miesięcy. Potem syndyk przygotowuje projekt planu spłaty. Przyjmiemy miesiąc, coś koło tego. Czyli mamy jedenaście miesięcy. Projekt trafia do sądu, trafia do nas. Możemy mm, napisać odpowiedź na ten projekt planu spłaty. Sąd wyznacza posiedzenie, na którym to najczęściej wzywa osobiście takiego upadłego w celu przesłuchania mm, jego w tym momencie. I jeżeli projekt planu spłaty przejdzie, bądź też jego brak, czekamy na uprawomocnienie. I w tym przypadku już mamy spokojnie trzynaście czternaście miesięcy. No jest to taki standard. Często Jeżeli klientom naszym mówimy, że co najmniej rok trwało będzie postępowanie, to oni mówią, ale jak to? Ale dlaczego? Rok? Tam w tamtej kancelarii to mówili, że dwa miesiące oni wszystko załatwią, będzie upadłość. Tak, no dwa miesiące to może uda się przy dobrych wiatrach i w niewielkiej liczbie sądów w Polsce, naprawdę w niewielkiej, dostać postanowienie upadłości. Natomiast to jest dopiero rozpoczęcie procesu. Rozpoczęcie. Tylko że trzeba zrozumieć też ofertę. Jeżeli ktoś proponuje same przygotowanie wniosku, to oczywiście jego praca skupia się na przygotowaniu wniosku i on mówi, dwa miesiące będzie upadłość, dziękuję. I tego człowieka czy tej firmy, kancelarii nie ma dalej. Natomiast jeżeli ktoś przychodzi na przykład do nas i my oferujemy pełną obsługę, czyli na przykład opieka klienta podczas całego procesu i reprezentacja jego przed sądem, no to my mówimy, w tym i w tym sądzie z doświadczenia naszego jest trzy cztery miesiące, ale w tamtym sądzie na przykład, no to już jest sześć miesięcy. A w tym i w tym sądzie to i w dwa tygodnie udało się dostać postanowienie o upadłości. Ale w pani czy pana przypadku proces będzie trwał co najmniej rok. Jeżeli nie mamy majątku, jeżeli nasz klient ma jakiś składnik majątku, nawet marny samochód, gdzie wiemy, że syndyk będzie musiał to w masę wciągnąć, będzie próbował go spieniężyć. Mamy nadzieję, że szybko uda się sprzedać, to i tak i tak dwa miesiące nam dojdzie, albo nawet trzy, zanim te pieniądze e, rozliczy. W związku z tym mamy już trzynaście miesięcy. Plus projekt planu spłaty, plus posiedzenie, ustalenie tego planu spłaty, plus uprawomocnienie, półtora roku. I ktoś mówi potem, o kurczę, a to tak długo, a to skąd to, a to nie. No tam mówili inaczej, tam mówili inaczej. Tam mówili, bo tam nie byli w sądzie, tam oni nigdy takiego procesu nie prowadzili, tam ktoś wniosek napisał i na tym się jego praca skończyła. A co dalej się działo? O, niech się klient martwi. My wniosek napisaliśmy, pieniądze wzięliśmy za to. A co tam się potem dzieje potem? No niech się ten klient martwi. Na przykład do nas dużo ludzi przychodzi w takich, jak my to ich nazywamy, spadochroniarzy, że ktoś im tam dogodził, jakiś tam wniosek napisał, udało się dostać upadłość. Teraz nie ukrywajmy, że ta upadłość jest praktycznie we wszystkich przypadkach otrzymywana i potem to syndyk przez okres postępowania sprawdza, czy tam upadłość jest zasadna. I jeżeli tak, to na jakich warunkach może odbyć się umorzenie tego długu. Więc nie oszukujmy się, jeżeli ktoś czasami mówi, że dwa miesiące, no to tak, dwa miesiące to możemy przy dobrych wiatrach czekać na postanowienie o upadłości. Oczywiście o ile wniosek był naprawdę dobrze napisany przez kogoś kompetentnego, nie było braków formalnych po drodze, To tak, może nam się uda w dwa miesiące ogłosić upadłość, dostać postanowienie. O, tak przyjmijmy. Natomiast nie ukrywajmy, umorzenie długów następuje albo w momencie uprawomocnienia braku planu spłaty, albo w momencie zrealizowania planu spłaty. I tutaj nie oszukujmy się, jeżeli komuś rażące niedbalstwo przetrafiło się w życiorysie i sąd to przybił, no nie ma co ukrywać. Zdarzyło się. I ktoś dostał pięćdziesiąt miesięcy potencjalnego planu spłaty, to kiedy zakończy się jego procedowanie i umorzenie całych długów? W momencie, kiedy on tą pięćdziesiątą ratę spłaci. Ten pięćdziesiąty element planu spłaty, który sąd mu wyznaczył, zrealizuje, wówczas zostają umorzone jego długi. Oczywiście wiadomo, że skutki tego odczuwamy już w momencie, kiedy sąd ogłasza upadłość, bo w momencie, kiedy sąd ogłasza upadłość, wszystkie czynności windykacyjne są zawieszone. Nie mają prawa nas nękać. Ci wszyscy windykatorzy z firm jakichś chwilówkowych, jakichś tam tych, które skupują długi. Nie będę tutaj nazwami się posługiwał, bo, bo po prostu nie wypada. E, więc jakby tutaj jest taki komfort psychiczny. Natomiast finalnie nasz dług zostaje umorzony w momencie, kiedy uprawomocni się postanowienie o braku projektu planu spłaty, czyli sąd umarza długi, do widzenia, koniec. Lub też, jeżeli plan spłaty zrealizujemy. Tak to wygląda. Więc reasumując, nie można jednoznacznie określić, że w przypadku upadłości konsumenckiej to proces trwa rok, albo proces trwa miesiąc, albo dwa. Nie. Ile jest osób, ilu jest klientów, ile jest sytuacji życiowych, tyle jest przypadków. I każdego klienta, przynajmniej my u nas w kancelarii, oceniamy indywidualnie. I ja wiem, że nie wszystkim to się podoba. Wiele osób e, z takimi wyrzutami nawet często próbuje z nami rozmawiać, ale co to pana interesuje, jak ja mam majątek, a co to pan obchodzi, co ja sprzedałem, a komu darowałem. No, przepraszam, obchodzi mnie, bo jeżeli pan zdecyduje się nie na sam wniosek, ale na pełną obsługę, żebyśmy to pana reprezentowali, no to my chcielibyśmy wiedzieć, czy pana będziemy reprezentować przez rok, dwa czy trzy na przykład. Więc to jest istotne, bo nie ukrywajmy, większość ludzi decyduje się na taką kompleksową pomoc z naszej strony. W związku z tym dzwoniąc albo przychodząc nas do kancelarii, ktoś oczekuje, że my już w progu powiemy jemu, ile kosztuje upadłość. Ktoś wchodzi, nogę za próg przestawia i krzyczy, a ile upadłość u was kosztuje?
Nie wiemy. My szklanej kuli to nie mamy. Gdzieś tam kiedyś Jackowskiego widzieliśmy w telewizji, wróżbitę Macieja też, ale nie mamy ani do nich telefonu, ani kontaktu, żeby zadzwonić i się zapytać nawet, ile to mogło być, już my osobiście we wróżby nie wierzymy. Zapraszamy, dziesięć piętnaście minut, kilka pytań i jest odpowiedź. W pańskim czy w pani przypadku proces będzie trwał z naszego doświadczenia mniej więcej tyle lub tyle. Jak będzie mniej, to się ucieszymy, jak będzie więcej, to się nie rozczarujemy, bo tyle zakładaliśmy. I za obsługę tego procesu będzie taka taka kwota na przykład potrzebna, żeby ją zrealizować. Tak to mniej więcej wygląda. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał się podobał. Zapraszam również na inne nasze materiały związane z tematem upadłości konsumenckiej oraz te przyszłe, które niebawem się pojawią. Zapraszam też na naszą stronę upadłość myślnik kancelaria kropka com. Wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia i do usłyszenia.